Dobra, witam w kolejnym odcinku i bez zbędnych jakichś wstępów zaczynamy grać. E, znajdujemy się właśnie na mm, targowisku, dzielnica kupiecka bardziej. No targowisku, dobra, nieważne. Włączę sobie minimapkę. Obejdę sobie tutaj tak kawałek dookoła. Oho. Ja to ja zawsze muszę mieć tak odsłonięte, bo ja tak inaczej nie mogę. Po prostu. Nie lubię, jak coś czarnego mam na mapie. Tak, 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 lagi, lagi łapią, tak? Jeszcze zobaczymy. Ehm, dobra, zobaczymy teraz mój ulubiony sklep. Ha! E, żegnaj na razie i... Hmm. Który to miecz chciałem sobie zawsze... Nie, to, to zawsze uwielbiałem tą... No, ja! Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Chodź tu. Tak, to. Eee, i to jest na samym końcu. Tylko piętnaście tysięcy. Dobra, jakoś się uzbiera. Eee, sto pięćdziesiąt trzy. Fuck. O, nie, trochę nas nie stać tutaj na różne rzeczy. Ha. Się obłowi gość, dobra. Mm, sprzedajemy wszystko, co mamy. To noszę, to, tego, tego, to nie noszę. To, to, to nie noszę. To nie noszę, to nie noszę. Tego też nie noszę. I to. To noszę? <laughs> O Boże, co... E, mama, tiri, tiri. Tara, tara. Dobra, um, do tego mi trochę jeszcze daleko. Dobra, trzy tysiące... Będzie. Musi być. Ej, tak, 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 tak. Jakieś niezidentyfikowane rzeczy. Dobra. Co tutaj było? Zabójcze ostrze. No kupiłbym sobie, ale mi nie stać. Pozbierać trochę jeszcze kasy. O, to tarcza by mi się przydała. Czy ile to kosztuje? Jeden na jeden. Nie, takiej wytrzymałości nawet nie chcę widzieć tutaj, bo... Nie! <laughs> Bo nie! E, takie słabiutkie kół. Oj, sorry. Coś tu się normalnie mi dzieje z tą klawiaturą. Dobra. Eee, pasuje jakiś ekwip... O, ten grubas. Sza! No, on ma, on ma fajne, fajne rzeczy. Czasami to warto zajrzeć. Ma fajne rzeczy na tyle, bo później go zdemaskujemy i nie będzie już tak fajnie. To wiecie. Hu, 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 Fu, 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 fu. O, o, o. Co bym sobie tutaj kupił, no. Co, co, co? Telekineza plus jeden, no. O. Coraz fajniejsze rzeczy widzę. cztery tysiące sześćset. Mam, tutaj mam cztery tysiące sześćset, wydłubałem. Nie, wydłubałem. Hm. Kurde. No nic, fajnie było, ale się skończyło. Oh, dobra, w tym odcinku przeważnie będziemy... O, jest portal. Jest odpalony. Ajajaj. Dobra, w tym odcinku przeważnie to będziemy raczej handlować, bo chcę pozałatwiać te wszystkie sprawy. No, chyba że... No... Jakoś to inaczej zorganizuję. No, ale chyba... Coś kasy jest? Nie ma nic. Frajerzy. A gdzie ja strzelam? O Jezu. Wężuś! Wow, mocno bije. No. Wokół, wokół targowiska się kręcą zbiry, więc raczej to uważać, jeśli ma się bardzo niski poziom. No. Dobra, zobaczymy teraz mały teatrzyk. Haha. Mi, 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 la, la, la. <clears throat> Dobra, nieważne. Yy, przebieraj ponaty, Alrika. Sześciu taki? Nie. Yy. Tak, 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 tak.
And I say to you that the winds are spoken words,
O, jakie piękne dalej.
Bravo! Bravo! Encore!
Mhm.
and it is hard to listen to them, but they are there.
Cóż za piękne słowa, nie no ważne. Dobra. Ha, ha, ha. Dobra, tutaj mamy sklep magiczny. A to co? A to co? Fuck, no to jest. Dobra. Mm-hmm. Chyba nic nie będzie ciekawego, oprócz jakichś dziwnych rzeczy. Ha. E... Okej, <laughs> okay, nieważne. Tutaj normalnie. Hmm. Poczytajcie sobie tutaj kawałek. Mhm. Fajna nawet powieść. Dobra, i, i fajne rzeczy. To będzie chyba mój główny sklep, w którym będę kupował takie różne rzeczy, wiecie? Aha. Wow, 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 wow.
Hmm, no to chyba tyle sobie kupię. Nic, nic więcej mnie nie interesuje tutaj. No dobra. Jeszcze to. Warto się zaopatrzyć teraz właśnie w te poty szybkie. E, tak, jeszcze. No. Pojawi właśnie nasze e, zadanie odszukaj dostawców Tinglafa. To zadanie będziemy robić później, bo wiem, bo wiem tak. Bo po prostu da, są tam zbyt silni przeciwnicy, żeby da, mógłbym to teraz robić. Mhm. Dobra. Chyba sobie go, chyba sobie kupię taki eliksir, no bo... Ha, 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 bardzo nieważne. No dobra, tego już sobie chyba nie kupię. Uuu, panie, panie, kryzys w kraju. Tego nie będę kupował tak dużo. No to dobra. Okej, pozałatwiam tutaj te sprawy, pozbieram misję. Mm, ale zrobię to na waszych oczach i następny odcinek to będziemy po prostu zbierać kasę, bo patrzuję, patrzy, pasuje tutaj znaleźć coś i w ogóle. Ale będę chyba zostawiał te sprawy bardziej finansowe, czyli sprzedawanie tego, sprzedawanie tamtego. Będę chyba zostawiał takie, żebym sa-, że sam sobie to będę robił, a nie w odcinku. Dobra. Idziemy zobaczyć, co ten kowal... Ten ko-, ten kowal rzekomo ma najlepsze yy, rzeczy w Ribelonie, znaczy jeśli chodzi o broń. Ale wiecie, co wam powiem? Gówno prawda. Tak. Dobra. O. Brodaty topór duchów. On ma dużo kasy, to już wiem, u kogo sprzedawać rzeczy. Yeah. Kurde, on tutaj ma fajne rzeczy. Wow. Hmm. Tak, jak się kiedyś grało, to, to nie było czegoś takiego. Wtedy trzeba było, wtedy, wtedy było dużo gorzej. Haha, co za świat jest, jaki ten świat jest okrutny. Nieważne. Yeah. Przejdziemy się, ja sobie, ja się tam kiedyś przejdę do zbrojowni. Obaczę, co tam się dzieje. Yy, posprzedaję te wszystkie rzeczy. Dobra, pasuje znaleźć jakiegoś trolla wokół też targowiska z te, od strony tam północnej. A, mieszczanin! Walają się trolle. Dobra, na solo go wezmę. O kur... Dobra, nie całkiem na solo, no ale prawie na solo.
That was agreeable.
No, jest level, jest. O to chodziło, o to chodziło. Nie, nie wiem, nie włączyłem sobie ile stopera, ile ma trwać ten odcinek, więc będę to robił tak na wyczucie. Yy, w takim tym razie możecie
The times are grim. Indeed! I can't.
możecie się spodziewać, że będzie dość krótki, wiecie? I tak, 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 tak głupi trochę będzie, wiecie. O Boże, teraz nadużyłam takiegoś, takiego słowa, jakieś będzie, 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 będzie. Nieważne. Mm, zacz-, chyba zaczniemy już iść w siłę, bo tutaj pasuje za jakieś lepsze kół kupić. Chyba że będę po prostu używał tych potek. Ale chyba nie, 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 nie. Czytajcie, czytajcie. Bardzo, bardzo dobry człowiek, bardzo dobry człowiek to jest. Tak wiecie. No. No. Tak. Czytajcie, czytajcie to, bo to jest potrzebne później. A to tyran! No, jak widzicie. Bardzo porządny człowiek tutaj właśnie sprzedaje rzeczy. Już nie za kasę praktycznie, tylko yy, za to, kim jesteś. Czy jesteś dobrym człowiekiem, czy coś takiego. Aura ochrony. O, mm. No, pasuje tutaj, kurde, znaleźć jakieś rzeczy. Że ona kosztuje więcej niż ja mam w ogóle cały ekwipunek. I wszystkiego, dobra. Mm. O, umiejętności! Ej, ty, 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 tym. Mm, piorun. Mistrz przysw. Fu, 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 fu. Dobra, to ja sobie raczej tutaj wezmę
How wonderful.
pioruna.
Hmm.
Superb!
Chyba szkieleta. Tak, będziemy już m- mogli przyzywać dwóch szkieletów. Ha, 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 ha. A właśnie, jeszcze chcę załatwić sprawę ym, z, z doktorem Elratem. Dlatego też pójdziemy. Przywitać się. Zrobimy z buta wjeżdżam. W ogóle takie, takie, takie fajne. No i czytajcie to sobie dalej. A ja to będę przewijał. A to już nie jest aż tak tragicznie, no. Okej. Jak... No dobra, dobra, Jezus Maria. Wkurza. O Boże. Później się okaże, że jednak e, ten doktor Elrat jest olbrzymim oszustem. Dlatego też musimy się dostać do jego domu. Właśnie je zamknął. Ale... Ha! Klucz. Tak, złodziej jeden, kurde. Będzie tutaj jakieś głupoty. Aha. Mhm, mhm, mhm. Jak widzicie, drzwi są zamknięte. Ale chyba już w następnym odcinku wejdziemy do jego mieszkania, załatwimy te wszystkie rzeczy. Yy, jeszcze zobaczę, ile ten odcinek ma, ale i tak już go będę kończył. Ponieważ na ten odcinek trochę połazimy tutaj. Yy, po obrzeżach tego. Bijemy może z dwa levele, trzy, może nawet. No i to jest taka koncepcja na następny odcinek, ale już dzisiaj kończę. Do zobaczenia, cześć, na razie, pozdrawiam.